Witam Państwa serdecznie. Znajdujemy się w tunelu malinowym, gdzie kontynuujemy projekt BerryTech. Jest to tunel stacji badawczo-doświadczalnej firmy Boryna. Na finał tego projektu będziemy Państwa zapraszali na przełomie lipca i sierpnia. A dzisiaj zaprosiliśmy na spotkanie Janusza Wysockiego z firmy Haifa. Cześć, Janusz.
Cześć.
Firma Haifa słynie z jakości i to nie tylko w Polsce, ale i na świecie, z jakości nawozów i o tej jakości nawozów będziemy chcieli dzisiaj porozmawiać. Z racji tego, że akurat w tym obiekcie pożywkę w tym roku przygotowujemy na nawozach mono- i diskładnikowych firmy Haifa. Janusz, wasze hasło to jest pionierzy przyszłości, pioneering przyszłości i wy w tym kierunku wizjonerskim idziecie. Porozmawiajmy troszkę, jakie są wyróżniki waszych produktów? Dlaczego te wasze produkty są tak słynne w świecie, dlaczego tak niezawodne i tak pewne?
Ponieważ myślę, że wynika to z pewnego doświadczenia, które nabrała firma Haifa i pracownicy firmy Haifa przez ostatnie 50, no 60 lat produkcji nawozów. I dla nas liczy się to doświadczenie, które zdobyliśmy i staramy się podążać za rozwojem techniki upraw bezglebowych, ponieważ ona cały czas się rozwija i pnie się do góry. Te plony, które osiągamy, są coraz wyższe. Pewne rzeczy, które kiedyś były mniej istotne bądź zupełnie nieistotne, zaczynają wychodzić na światło dzienne. W firmie Haifa zawsze staraliśmy się znaleźć możliwość, jak wspomóc ogrodników, aby osiągali te wysokie plony, jak pokonywać te przeszkody, które stawały w międzyczasie i tutaj jakość nawozów absolutnie ma znaczenie.
No właśnie, porozmawiajmy o takim nawozie, który najbardziej mnie zainteresował z waszych portfolio tych nawozów monoskładnikowych, a mianowicie o saletrze potasowej, tej, która ma obniżoną zawartość sodu. Szczerze mówiąc, do tej pory niewielu plantatorów, nawet tych bardzo zaawansowanych technologicznie i idących w uprawy kokosowe, zwracało uwagę, ile jest sodu w saletrze potasowej, ile jest tych związków balastowych w nawozach pojedynczych. To jest ważne.
W pewnym momencie zaczyna mieć kluczowe znaczenie, ponieważ przy niższych plonach, powiedzmy, nie miało to większego znaczenia, ale im wyżej się specjalizujemy, im osiągamy wyższe plony, ta zawartość sodu zaczyna nam przeszkadzać. I tu nawet obserwując rynek, wiemy, że już są chelaty żelaza, które tradycyjnie były oparte na cząsteczce sodu, teraz się zamienia na chelaty żelaza na przykład z zawartością potasu. Jaką ilość chelatu żelaza się stosuje w nawożeniu, a jaką ilość saletry potasowej? Są to nieporównywalne ilości, a saletra potasowa, tak jak każde inne nawozy, będą zawierały jakieś elementy sodu. Również sód znajduje się w wodzie, my go mimowolnie pompujemy w uprawę.
Ja tylko może gwoli wyjaśnienia jeszcze tutaj dodam Że według mnie, tak jak i według innych naukowców zajmujących się żywieniem mineralnym roślin, sód jest najbardziej szkodliwym pierwiastkiem. To sodu trzeba się bać właśnie, nadmiaru sodu, nie chloru, tylko sodu, który niszczy ten system korzeniowy, który niestety bardzo podbije nam EC.
Zgadza się, poza tym rośliny niechętnie pobierają sód, chlor chętnie i potrafią go sobie zmagazynować i sobie z nim poradzić. Sodu rośliny nie lubią generalnie. I teraz wśród nawozów, jeżeli chodzi konkretnie o naszą saletrę potasową, udało się naszym technologom wprowadzić jakiś element na etapie produkcji, że możemy pewną ilość sodu z tego nawozu wyeliminować. Znaną ilość sodu, ponieważ jak sobie zrobiliśmy badania rynku, również naszej klasycznej saletry potasowej, to tam zawartość sodu sięga kilku tysięcy, 3-4 tysięcy ppm-ów, a nawet i kilkanaście tysięcy ppm-ów w różnych produktach.
No właśnie.
Natomiast mamy saletrę potasową Multi-K Reci i tam gwarantujemy, że zawartość sodu nie przekracza 300 ppm. Przy standardowym badaniu zawartości sodu ta średnia wartość to jest około 150 ppm, natomiast dajemy gwarancję, że ona nie przekroczy 300 ppm, więc bardzo mocno ograniczamy źródło sodu, którym może być saletra potasowa.
Podkreślmy zatem, to nie sztuka jest kupić jakąś tam saletrę potasową, która ma, tak jak Janusz powiedział, nawet kilkanaście tysięcy ppm sodu. Należy kupić tą, która ma tego pierwiastka balastowego jak najniższy poziom, bo on naprawdę nam przeszkadza. A natomiast drugim produktem, który również bardzo dobrze się wpisuje tutaj w naszą technologię bilansowania pożywki w malinie, to jest saletra wapniowa o podwyższonej zawartości wapnia.
Tak, jest to też taki właśnie nowatorski produkt zgodnie z ideą Pioneering the Future, pionierzy przyszłości. Wprowadzamy saletrę wapniową, która jest w formie granulowanej, ale zawiera wyższą zawartość wapnia i wyższą zawartość nieco azotu w porównaniu do klasycznej saletry wapniowej, jaką możemy spotkać, chociaż taka klasyczna też znajduje się w naszym portfolio, a tu mamy tą saletrę wapniową o, można powiedzieć, ulepszonym składzie. Jeszcze jeden ważny czynnik jest, że saletra wapniowa Prime zawiera tylko 0,3% formy amonowej azotu. W klasycznej saletrze wapniowej znajdziemy 1,1% formy amonowej azotu, a to ma znaczenie w uprawach bezglebowych.
Ma znaczenie szczególnie wtedy, kiedy mamy okres zbiorów, kiedy dbamy o jakość owocu, gdy dbamy o to, żeby on był jasny, prawda, to poziom amonu rzeczywiście ma znaczenie. Ja tylko dodam tak, jest to ten typ nawozu, który jest szczególnie polecany do przygotowania pożywki, gdy woda, nasza woda zawiera niski poziom wapnia. Tu akurat w projekcie Berytech mamy tego wapnia bardzo mało, jeżeli chodzi w porównaniu do innych rejonów, bo mamy tylko 40-45 ppm. A zatem, żeby poradzić sobie, dobrze zbilansować wapń, a nie przestrzelić azotem, sięgamy właśnie po ten wyrób.
Zgadza się, bo nawóz tak zwany pojedynczy, jak często się mówi wapniówka, to jest saletra wapniowa, ona zawiera i azot, i wapń i trzeba go jak najbardziej liczyć.
I teraz zachowując ten sam poziom azotu, co przy stosowaniu zwykłej saletry wapniowej, możemy podbić poziom wapnia w pożywce dzięki zastosowaniu Haifa Cal Prime.
Ja jeszcze podzielę się z Państwem jedną tajemnicą, którą będziecie mogli doświadczalnie zobaczyć już podczas naszego finału. A mianowicie w tym obiekcie, gdzie akurat tu jesteśmy, bilansujemy pożywkę na bazie nawozów mono-diskładnikowych firmy Haifa. Ale mamy drugi tunel, gdzie zastosowaliśmy nawozy wieloskładnikowe Polifit. Jaki jest nasz cel? Wiadomo, że przygotowanie pożywki z nawozów pojedynczych i może jest i prostsze w bilansowaniu, ale wymaga czasu. Każdy nawóz trzeba przeważyć z dokładnością, a tam o wiele prościej jest wziąć tyle i tyle kilogramów nawozu wieloskładnikowego kompletnego, wsypać do zbiornika, wymieszać, ale właśnie porównamy, będziecie mieli możliwość porównania tej skuteczności, czy ten nawóz wieloskładnikowy tak samo się dobrze sprawdza w bilansowaniu pożywki.
Tak, ostatecznie chodzi o to, żeby stosując czy te, czy tamte nawozy, żeby udało się tą pożywkę tak zbilansować, żeby mieć satysfakcjonujące plony o dobrej jakości. A później będziemy rozmawiać o tym, co było droższe, co było tańsze, a co było bardziej wygodne.
Co było wygodniejsze. A zatem naszym podstawowym celem w tej chwili jest dogodzenie o tym naszym zielonym przyjacielom, czyli one mają być zadowolone, one mają być uśmiechnięte, one mają być szczęśliwe. Jak będą, to się odwdzięczą nam takimi plonami, jakie chcemy. Wszystko to robimy z udziałem produktów Haifa. Dziękuję serdecznie i myślę, że już w tej chwili możemy wspólnie zaprosić Państwa na projekt BerryTech na przełomie lipca i sierpnia.
Dziękuję, Zbyszku. Serdecznie zapraszamy.
Do usłyszenia, do zobaczenia.
Do zobaczenia.